Cześć, dzisiaj przychodzę do Was z treningiem na piękny, mocny i płaski brzuch. Są to ćwiczenia metodą Pilates, które świetnie wzmacniają mięśnie głębokie brzucha i uwydatniają pięknie brzuszek na zewnątrz. Gwarantuję Ci, że po 14 dniach wykonywania tych ćwiczeń codziennie znacząco poprawisz wygląd swojego brzucha. Jest to tylko 6 minut ćwiczeń, wykonywanych każde z nich po 30 sekund z 10-sekundową przerwą pomiędzy, a efekty spektakularne. Więc kawałek podłogi, mata i lecimy z tematem. Zaczynamy od ćwiczenia zwanego roll up. I mocno zejdź nisko, góra, hop, góra. I wdech w górze, wydech, wdech, wydech. Zejdź nisko, zroluj się na kości ogonowej. Hop i hop. Nisko i góra, wdech. Jeszcze chwila. Wytrzymaj. Tak jest. Nisko i góra. Ok, przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Setka. Wyciągnij się wysoko, oderwij łopatki od podłogi i cały czas napięty brzuszek. Wdech, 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 wydech, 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 wydech. Wdech, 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 wydech, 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 wydech. Wdech, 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 wdech. Takie stopniowanie na 5 razy wdech, na 5 wydech. Cały czas jesteś mocno w górze łopatkami, mocno cały czas napięte centrum. Góra, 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 dół, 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 dół. Góra, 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 dół, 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 dół. I jeszcze chwila. Wytrzymaj. Cały czas brzuszek pracuje. Ok, mamy to. Zostajemy w dole, uginamy jedną nogę. Druga prosta, stopa point. Nosek do kolana zbliż. Wysoko łopatki i z wydechem. Wymiana. Tak jest, bardzo dobrze. Jeszcze chwila. Wysoko, nosek blisko kolana. Druga nóżka point, stópka i nisko. Nie opuszczaj łopatek. Końcóweczka. Ok, mamy to. Teraz robimy skosiki. Uwaga. Nogi w górę. Wyciągnij się do tych nóg. I lecimy mocno do boku. Hop i hop. Na wydechu mocny skręt. Wyjdź tym barkiem mocno do boku. Pomóż sobie troszkę rączką, jak Ci ciężko, ale mocno się skręć. Wydech, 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 wydech. Mocny skręt. Wydech, wydech, Wydech. Jeszcze chwilunia. Wydech. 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 Poszło. Ok, teraz. I kolejne ćwiczenie double leg stretch. Wyciągnij się w górę. Nóżki proste nad ziemią wysoko i opuszczamy obydwie. Cały czas mocny tutaj tułów. Lędźwia przyklejone do maty. Napięte centrum. Pępek wklejony w kręgosłup. Łopatki nie opuszczamy. Stópki point. Mamy to. Kolejne. Zostajemy w podporze. Jedna nóżka wyciągnięta. I machamy. One leg teaser. Prosta nóżka, stópka point. Jeszcze chwila. Ok, zmieniamy na drugą nogę. Ta jest oparta, ta długa. Wychodzimy rączkami. Pochyl się do tyłu i lecimy. Góra. Na wydechu. Pamiętaj o oddychaniu. Mocne centrum. Jeszcze chwila. Końcówka. Poszło. Kładziemy się na plecach. Jedna nóżka ugięta, druga prosta. Tak jak było, ale rączki za głową. Lecimy po skosie. Na wydechu. Łokieć do kolana po skosie. Lewy do prawego, prawy do lewego. Oddychaj. Stópki point. Nie spiesz się, zrób w swoim tempie. I mamy to. 6 minut ognia dla mięśni brzucha za nami. I jeszcze raz zachęcam, 14 dni z tym małym zestawikiem ćwiczeń zdziała cuda. Do zobaczenia, dzięki.